Dzień dobry, dzień dobry na Ruderce. Dzisiaj nietypowo widzimy się w łazience. Pod ostatnim filmikiem daliście znać, że chcielibyście zobaczyć, jak zmienił się parter, więc zaczniemy bardzo nietypowo, a mianowicie w łazience. W tym miejscu, w którym jesteśmy aktualnie, nie znajdowała się łazienka. Tutaj był pokój, on był podpiwniczony, ale że w piwnicy mieliśmy wodę, której się jakby stale musieliśmy ją wypompowywać i ta woda nam nachodziła, to zdecydowaliśmy się, między innymi dlatego zdecydowaliśmy się zasypać piwnicę i łazienkę zrobić na równym poziomie z resztą domu. Tak więc zapraszam Was w podróż jakieś prawie że 3 lata temu. Zaczniemy tą podróż i zobaczycie, co zrobiliśmy w łazience, jak ona się zmieniła. Tak więc zapraszam serdecznie, włączamy przycisk i... Nie wiem, czy wiecie, co to jest. To jest papa. Kiedyś tak robiono, żeby nie było wilgoci w domu, więc obkładali sobie to papą. Następnie przychodził tynk i tutaj przyszedł tynk wapienny, a tutaj mamy glinę, więc <laughs> tak psuli mury.
Tak psuli mury kiedyś, tak? Właśnie.
No tak więc widać różnicę, na przykład widzicie, tu są takie cegły mokre, bo tu była glina, a tutaj jest taka papa. Widzę, że ta papa jest tutaj też na całej długości, ale to nas nie interesuje. No i teraz największy problem, bo tą papę się strasznie ciężko odrywa. Ona była przymocowana takimi drucikami, ja już sobie je poodrywałam, no ale teraz papa do zerwania. No i tak, zamysł artystyczny mieli fajny, żeby wilgoci nie było w domu, tylko że ta wilgoć nie wydostawała się jakby na zewnątrz. I zobaczycie, o, od razu widać, gdzie była papa, bo tu ściana jest, no wiadomo, trochę mokra, a tu jest strasznie mokra. Tak więc musi sobie teraz pooddychać. No i ściana skuta. Jeszcze góra została, ale już jest. Patrzcie. Olśnienie nagle. Mam nagłe olśnienie. <laughs> Olśnienie mam takie, że jest po prostu rozpierducha totalna.
Dzień dobry na Ruderce. Od rana praca wre. Powoli, powoli, małymi krokami pozbywamy się oto tej sterty. Tu już przygotowane, żebyśmy mogli poustawiać w razie czego stemple. Jeszcze zostaje tutaj przygotowanie, wykucie pod poduchę, żeby można ładnie było wylać. No i może dzisiaj byśmy coś zdziałali więcej. Natomiast zaczęło padać, więc zobaczymy, jak to będzie.
Jesteśmy w przyszłej łazience. Wam pokażę. Tutaj będzie kiedyś umywaleczka.
Toaletka, dokładnie toaleta. I tu będzie prysznic. Materię prysznicową już mam. A jeszcze lepsza będzie od twórca wnętrz, bo ta się może nie nadać. Kamień ją chyba zjadł. Nada się czy się nie nada? Chyba się nie nada, nie? No, wygląda to imponująco. Dobra, mamy to. Łazienka ma 2,20 na 3. I teraz staram się zaplanować co i jak i w ogóle. Z gniazdkami. <laughs> Ten kołeczek tutaj to jest po to, że o tyle będzie wyżej podłoga, więc żebym stawała na tym i się sugerowała, a nie robiła po prostu wysokość gniazdek bez tego. Dobra. Panowie sobie tam rozkładają folię w dużym, więc ja wzięłam się za łazienkę rachu ciechu. 10 minut i będzie rozłożona folia. Jest najważniejszy sprzęt ekipy, która robi wlewki. Nie to. Głośnik. <laughs> Pierwsze co wjechało to głośnik. Moi drodzy, przyłapaliśmy Wojtka na studiowaniu.
Mam czapkę, bo mam złą fryzurę.
Masz dobrą fryzurę.
Nie, bo
Dobrą masz fryzurę. Na studiowaniu instrukcji mamy odpływ liniowy z firmy Kessel. I Wojtek sobie tutaj sprawdza, co tutaj działa, co nie działa. Co masz?
Być albo nie być.
Być albo nie być. Czy który ten? Jak to się...
Śmierdzieć lub nie śmierdzieć.
<laughs> Nie. Ten odpływ liniowy jest fajny ze względu na kilka rzeczy. Pierwsza fajna rzecz jest taka, że można sobie wybrać, pokaż Wojtek tą listwę. Tą, jakbyś mi ją tutaj wsadził na chwilę, tą listwę. Tak, o tą listwę. Czyli można mieć taką sobie wykończenie w stalowej listwie, tak? To jest stal, nierdzewka, tak?
Tak, nierdzewna, no.
Albo można mieć wklejone w to miejsce kafle.
Kapel.
I to zależy, kto co chce, więc to jest taka fajna opcja dla niezdecydowanych. My
My chcemy mieć listwę.
chcemy mieć listwę?
Mhm.
Aha, bo nie chcesz wklejać kafli. <laughs> Okej.
Bo na razie nie mamy czym dociąć kafli.
Rozumiem. <laughs> Okej.
<laughs>
Zobaczyć, co Wojtuś robi. A Wojtuś ociera się o ścianę. Co ty robisz?
Kończysz? Czy ze sobą? Czyli jeszcze sufity nie zaczęte.
Nie.
Dobrze, Wojcieszku, co tutaj mi prezentujesz?
Tak będziemy ciąć płytki. Tak.
Aha, że taką zrobimy.
Zrobimy taką rozgwiazdę, gwiazdę, co tam.
Wojciech przetargał od teścia, czyli mojego taty, laser i robi nam tutaj dyskotekę.
Nie no, teraz to widzisz jeden laser, drugi, który mamy swój.
Okej, no ale ten laser będziemy używać po to, żeby nam co, pokazał poziom odpowiednie.
Ustawiony. Na przykład tutaj.
Aha, środek, żebyśmy mieli, no.
Drugi sobie ustawię tu do pionu, żeby też wiedzieć, jak tam trzymać.
No.
No i będę na przykład, i tu będę miał wysokość. Tylko że ustawię go na 1,20 m, żeby wiedzieć, gdzie mam 1,20 m, żeby mi tak ustawiać płytki, żeby wyszła i fuga, i płytki, i żebym poziom miał po prostu.
Mhm. No. Sądzisz, że laser to w jakiś tam lekki sposób nam gwarantuje, że będzie lepiej, nie?
Poziom i pion. Znaczy, no i gwarantuję, że nie będę musiał pierdylian razy przykładać poziomicę, znając mnie.
No tak, bo Wojtek jest bardzo dokładny.
I będzie mi łatwiej po prostu odnosić się do lasera i szybciej mi to będzie szło, bo jak będę miał za każdym razem rozkładać po każdej płytce poziomicę, wiadomo, że musisz, ale nie aż tyle razy, jak masz już ustawione piony, poziomy i tak dalej.
No to nie za bardzo, nie? Pięknie.
Tak mi się wydaje. Tak się naoglądałem.
Tak się naoglądałem na YouTubie. My też
Więc tych, co podglądałem, mam nadzieję, że robili dobrze, bo ja też tak będę robił.
No, dokładnie. My też oglądamy filmiki na YouTubie. Pozdrawiamy wszystkie profile, czy tam konta, czy jak to się nazywa. Nie, to się mówi kanał. Wszystkie kanały, które oglądamy.
Kanał.
Tak. Oczywiście wymienić ich wszystkich nie potrafimy, ale pozdrawiamy serdecznie. Też pozdrawiamy tych, co się remontują.
Nie wiem, czy można wymieniać, więc nie wymieniam, ale...
Tutaj nowy zakup testujemy. Maszynka do cięcia płytek. Wojtek się przyucza. Jezu, ten dźwięk jest przerażający. To tak łatwo idzie? Znaczy.
Kochanie, no nie ma lipy, no sprzęt był drogi, no.
<laughs> No, to teraz będziesz kafelkował sobie i sąsiadom.
No jak, no zarobek teraz już.
<laughs> Na zarobek. No, ale rzeczywiście spoko.
Trzeba się przyuczyć.
No, więc trzeba się brać za łazienkę.
I trzeba się trochę jeszcze poduczyć, dlatego tnę twoje płytki takie.
No, dzięki, dzięki. Miło, że <laughs> niszczysz moje płytki.
No ale lepiej chyba te niż
Nie no, lepiej, lepiej.
te takie hopa-siupa, wiesz, bo to...
Jezu, ale dźwięk jest taki lekko przerażający.
To gięcie jest chyba najgorsze, czy nie?
Też, ale nie, no tutaj akurat w tej maszynce nie można używać siły, bo wtedy jak używasz dużo siły, to znaczy naciskasz nóż, to wtedy to co robiło tutaj na pierwszym.
No. No właśnie tam strzępiło coś.
Tak.
Czekaj.
Cięcie to, a cięcie to.
A no. No tutaj za bardzo, nie? Jest coś zrobione.
No, bo za mocno widzisz, dociskałem i jakby, wiesz, no gdzieś tam pierwsza płytka, ale akurat ten nóż jest tak ostry, że nie ma sensu dociskać, to jest tylko lekkie ciach.
Mhm. No to tam jest w ogóle ta, nie? Karton od tej no.
Maszynki, no, Kaufmana.
Kaufmana, okej.
Kaufman, no. Więc tak naprawdę widzisz, że tutaj nie ma, no.
No to spoczko. No tu jest git. I jeszcze musimy kupić te takie do wycinania tych dziur, nie? Bo tego nie, otwornica.
Tak, otworzyć
Ale to nie widziałam. Nie kupiliśmy jeszcze, nie?
Nie kupiliśmy, bo muszę zaraz też pomierzyć dokładnie, jakie mamy te.
Jakie my otwory potrzebujemy?
No, żeby nie kupować całe, bo tam są całe zestawy lub pojedyncze. Po co nam cały zestaw?
No nie.
Akurat my mamy tak, że trzy mamy takie same, jeden mamy inny, potem ten jeden spasuje tam na opcję przy tym kebericie i tylko tam jest jedna duża setka pod rurę, to musimy się zastanowić, czy kupimy, czy nie wiem, to jakoś zobaczymy i
No. No kupimy na co? Co zrobimy?
palce.
<laughs> Palce, no na pewno. Teraz Wojtek będzie próbował dociąć pierwszą sobie płytkę. Oczywiście jeszcze nie zaczęliśmy nic robić z <laughs> płytkami, ale akurat to jest płytka uszkodzona. I spróbujemy, jak nasza maszyna z Knaufa?
Kaufmana.
Kaufmana. Knauf to co innego. Dobra.
O, to jest wyzwanie.
Wyzwanie będzie? No to dajesz. No, poszło. I teraz druga część, tak?
1, 2, 3.
No i widzisz. I ciach bajera poszło. Pięknie?
No, delikatnie szlifki.
No.
No jednak nie ma co mocno tutaj, to za mocno trochę przycisnąłem, ale jednak nie chcę mocno ciąć.
Wojteczku, co tutaj się odbywa? Co ty tam? <laughs> Wojtek patrzy na projekt. Pokaż nasz profesjonalny projekt. To jest bardzo profesjonalny, moi drodzy, projekt. Łazienki <laughs> w sam raz dla ludzi w papciach kładących kafle po raz pierwszy. Jak będzie? No powiedz, że super, no.
Jakość będzie.
Jakość. <laughs> Jakość będzie.
Będzie cudnie. Proszę bardzo, jeszcze raz zademonstruję Wam projekt.
Zaakceptowany wszystkie różniczki.
No właśnie Wojtek mi kazał <laughs> podpisać, żebym później nie miała zastrzeżeń. Tak się chłopak nauczył przez te <laughs> 6 lat, że jak nie ma na piśmie, to się nie liczy. Wjechał sobie klej z Atlasa Ultra Geoflex. Wojtek kupił 3, nie wiem do czego, <laughs> jak przeczytał, też nie wie do czego. Żelowa technologia. I żelowa technologia będzie wykorzystywana tam, taram, tam, tam, tu. Strzałka. To szukanie tej strzałki to jest...
Tutaj jest.
Gdzie ty ją widzisz, bo ja jej nigdy nie widzę. Powiem wam, producent mógłby się... Ja jej nie widzę dalej.
No tak jak. O, teraz lepiej.
A tu... Ja pierdzielę, widzicie tą strzałkę? Strzałka jest tu. <laughs> To jest kierunek kładzenia tych. No dobra, no okej. 45 na 57, Wojteczku. I dziewicze krojenie pierwszego kafla <laughs> do łazienki. Jedziemy z tym koksem. Dziękujemy, Wojciech, jedziesz. A zaznaczyłeś już sobie te 45? Czy w tą samą 57?
Nie, na razie robię 15 odcinam.
No, czyli będzie 45.
Mhm.
Dobrze, no to jedziesz. Nie bój się, mam zapas. Ło. Mam zapas kafli, więc spoko. No, cik. Poszło ładnie czy nieładnie?
Pięknie.
Pięknie. To teraz gdzie masz swój magiczny kamyk, <laughs> czy jak ty go tam nazywasz?
Szczęścia.
Kamyk szczęścia. <laughs> Jakie skupienie. No i z jednej strony ucięty. Teraz z drugiej trzeba uciąć 3 cm.
To na szczęście do ściany.
Co?
To na szczęście do ściany, bo trochę za mocno przycisnąłem.
No bywa tak.
Ale przy 10 się wprawia, że nie mamy tyle, no to trudno.
No 10 na podłodze będzie 12.
Tak, to może ustawię, bo to się przydać.
Może się przydać? A czemu z tej strony, Wojteczku, to nie jest ten kafel?
Jak?
Nie. No ten też może być, ale to myślałam o tamtym.
Bez tej?
No.
Kurwa, to źle, ja czymś te.
No ale to nie jest 45, 57. To jest 52,5. <laughs> Tamten kroisz.
No to daj tu.
Tamten ukroiłeś. 57 na 45. 45 powinno być...
Czyli tak, jak tu, o. Nie? Pach. Pach.
Tak. Czyli on jest tam na koniec, misiu.
Pach. Czyli tu.
Tak.
Dokładnie tak. To jest ten kafel. Pięknie.
No dobra, no to na dzisiaj fajnie. Tak zrobią prawdziwi kafelkarze.
Ale tego nawet nie przykleiłeś.
Podziękujemy dzisiaj.
Fajrant?
Przyjdziemy w poniedziałek. Sobota.
Sobota, relaks. <laughs> Kafelkarz. Kolejną tniemy, nie?
No tak.
Czy jakąś masz rozkminę grubszą?
Nie no, trzeba iść za ciosem chyba, nie?
Za ciosem?
Trzeba ciąć jeszcze jedno na 45, przymierzymy, zobaczymy.
No.
I kolejne, kolejne.
Czyli 45 na 57.
Napełnimy brzuszki, później tylko klej, pyk, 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 pyk i do domu.
Dobrze, to idziemy?
Dwie stówki, dzisiaj dniówka.
Dwie stówki?
I do domu.
<laughs> Okej. No to zobaczymy, jak to pójdzie. Pięknie, kafel jeden leży. Tutaj, moi drodzy, <laughs> rozkminiamy zawartość dwóch przesyłeczek. Te dwie przesyłki to jest nasz parawan, czyli kabina prysznicowa. Jak widzicie, dość sporego rozmiaru. Zdecydowaliśmy się nie na walk-in, tylko po prostu na zamykaną, bo jednak jest większy komfort użytkowania i niektórzy tutaj się mocno chlapią pod prysznic. <laughs> Uderz w stół, a nożyce się odezwą. Tak więc kabina będzie zamykana. Kabinę mamy w rozmiarze 120 na 90. Otwierana jest część w tej 120 70 i jest tutaj sobie taka szybka. Zobaczymy, jak nam to się sprawdzi. Jak nam się sprawdzi, to Wam polecę firmę. Póki co jest rzeczywiście rewelacja. Prawda, Wojtuś?
Solidnie.
Solidnie jest też, jakość obsługi jest bardzo dobra, no ale to jak już zamontujemy, to Wam wtedy może polecimy. <laughs> Da się, a jak już jesteśmy przy łazience, to mamy drzwi do łazienki wstawione, jeszcze jak widzicie nie obrobione do końca. Pomniejszaliśmy drzwi łazienkowe, bo mieliśmy pewną tam trudność, do której nie wracamy. Drzwi mamy dość niestandardowe, bo nie mamy okienka. Wiem, że zazwyczaj ludzie mają szybkę, coś tam, coś tam, mamy podcięcie tylko i wyłącznie. A w łazience, moi mili, sytuacja taka, że jest zafugowane, przetarte 500 razy i teraz będziemy montowali sobie tą kabinę. Mamy do zamontowania jeszcze baterię i tam przejdzie w przyszłym tygodniu zabudowa łazienkowa. No i tutaj brakuje nam szafki, na szafkę czekamy, brakuje elektryki, tak więc jeszcze trochę elementów brakuje. A tutaj z firmy Kessel mamy odpływ liniowy. Widzę, że Wojtek wyciągnął go chwilowo tą klapkę.
Tak więc tak to się prezentuje. W ogóle pokażę Wam, jaki piękny sobie kupiliśmy syfon. I on jest w takim właśnie kolorze, jak ja chciałam dostać baterię do łazienki. Czyli taka stal szlifowana, szczotkowana i nigdzie nie mogłam czegoś takiego dostać. A syfon oczywiście jest, tak więc syfon będzie piękny. To nic, że będzie schowany w szafce, ale będzie piękny. Jak nam się sprawdzi, to Wam polecę. W chwili obecnej mogę powiedzieć, że jest po prostu piękny. W wykonaniu Francja Elegancja kosztował jakieś, nie wiem, 119 chyba złotych. Robi Wojciech. Wojciech walczy z naszą łazienką, a dokładnie z oświetleniem, nie, z elektryką w łazience, czyli wstawia gniazdka. A łazienka wygląda, moi drodzy, tak. Kibeleczek jest, szafka jest, tutaj szafeczka jest, tutaj jeszcze nie ma baterii, odpływ jest też wyciągnięty i nie ma prysznica, bo musimy sobie zakupić wiertło diamentowe. Dobrze mówię, Wojtek? Dobrze chyba, nie? Tak, bo inaczej to gres nam niestety, ale pęka. A co ty tutaj za bałagan tworzysz? Kombinacje jakieś alpejskie. <laughs> Jak już jesteśmy w łazience, to pokażę Wam, co my tutaj mamy. Mamy nadblatową umywalkę, która nam się bardzo sprawdza. Mamy chromowane baterie, które no niestety, ale mają, o widzicie, paluchy. Tak więc to jest tak sobie, ale na pewno jest lepiej niż z czarną. Mamy podświetlane lustro, które według mnie jest super rozwiązaniem. Geberit mamy zabudowany, mamy zabudowę, którą wykonali nam stolarze. Jest trochę bałagan, ale Wam pokażę. Jest duża zabudowa. Do tego mamy zamykaną kabinę prysznicową 120 na 90. Sprawdza się nam ona idealnie. Odpływ liniowy. Tutaj mamy półkę, którą sobie wymyśliliśmy. Też jest super rozwiązaniem według nas. I pojemna szafka z Ikei. Naprawdę pokażę Wam ją tak, jest szeroka, pojemna, super rozwiązanie. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego miejsca. Jeżeli tak, to bardzo Wam dziękuję. Połowa serduszka. Będziemy wdzięczni za Wasze łapki w górę, komentarze pod tym filmem. Jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, zapraszamy do subskrypcji. Jeżeli macie jakieś pytania albo sugestie, co następne powinniśmy Wam pokazać, to śmiało piszcie pod tym filmem. Buziaki i do zobaczenia na Ruderce. Pa!